Dzień dobry, witam Was dzisiaj w Wietnamie i tym razem jadę o wygraną z 50% udziałem, czyli będzie łatwo, o ile bitwę uda się wygrać. Gramy na jeden punkt położony po lewej stronie, tam przy mieście, nie w samym mieście, tylko na przejeździe. Ja oczywiście swoim zwyczajem będę jechał dookoła na kampę. Tam będę próbował walczyć, ściągać, rozwalać przeciwników, no żeby naszym było chociaż trochę łatwiej. Niestety już zaczynamy tracić punkt. Nasi też ustawili się na kampie i tam próbują swojego szczęścia. Ja nie będę aż tak daleko stał, podjadę sobie bliziutko, najbliżej jak się da do respa, żeby mieć tam w swojej miejscówce bezpieczną pozycję, no i wygodną do strzelania. Teraz dopiero pokazują mi się podświetlenia właśnie na pojazdach, które z respa wyjechały, a tutaj już się przyczaił M4A2. Na szczęście dla mnie nie trafił. No i w konsekwencji tego stracił kolega maszynę. A ja sobie stanę właśnie tutaj, bo to jest dobre miejsce. Po kolei będą teraz się wyświetlali wszyscy czerwoni, którzy wyjeżdżają z respa w stronę pola bitwy. MK przejechała, a za to IS-1 stanął akurat tak, żeby wyłapać hita. No i jest to M51, tym razem już bez problemu. No, okazuje się, że ta miejscówka tutaj jest całkiem przyjemna. Podjechało do mnie M24, to jest ten kolega, który przed chwilą zginął w M4A2. No i będziemy się teraz bawić. No, kolega chowa się za skałą. Tu będzie próbował wyczekać na odpowiednią okazję.
Ja wycofuję za swoją skałkę. Jeszcze tylko rzut oka, czy tutaj będzie jakieś podświetlenie. Niestety nie. Wycofuję się. Mam przed nim osłonę w tym momencie i na celowniku była VK 3002. Niestety VK troszkę przejechała do przodu i nic się nie przyjęło, za to w tym momencie już tak. No a kolega wykorzystał swoją szansę, podjechał do mnie, ściągnął mi gąsienicę, ale nie wziął pod uwagę, że z uszkodzoną gąsienicą można też strzelać. Kolega swoje M24 stracił i ja naprawiam uszkodzenia. Mam cały czas podświetlenia na pojazdach, które wyjechały z respa. No i jeszcze jeden tutaj przyjechał. To jest M18. Duże obrażenia, załoga praktycznie cała wyeliminowana, dokończona z KM-u, dowódca przyjął ostatni strzał i do M18 dołączył jeszcze M51. Jest tu jeszcze T3457, no ale tak niezbyt fajnie dla mnie ustawiony. Weszło krytyczne z podpaleniem, ale to wszystko i teraz już nic więcej temu teciakowi nie zrobię. Jest na tyle dobrze schowany, że już nie mogę do niego strzelać. No i M4A1, trzeci raz kolega załapał się na strzała. Dalej stoi M24. No jakiś lajcik tam stoi, tylko że nie mam na nim podświetlenia. To jest chyba M36. Tak, M36. No niestety cały czas podświetlenia nie ma, więc kolega będzie musiał poczekać na swoją kolej. O właśnie. I jeszcze M51. Tylko krytyczne, działo nowy z obrażeniami. No ale M51 stoi, więc korzystam z tej okazji. I w tej chwili dojechał do mnie to właśnie ten T3457, który przed chwilą się palił. Nie wiem, jakim cudem on się tutaj znalazł, no ale mnie zaskoczył.
Robi mi uszkodzenia. W tej chwili nie mam załogantów, nie mogę obrócić czołgu. Szybka podmiana, strzał. No, tylko działo dobre i to. Czekam na przeładowanie, a zaczyna do mnie strzelać pelotka. Niby nic wielkiego, ale szkód może narobić. Na szczęście Crusader nie jest bardzo niebezpieczny dla tygrysa. Koniec przeładowania. Za chwilę obracam wieżę, obracam tygrysa, strzał w wieżę teciaka. I to niebezpieczeństwo już jest zażegnane. I jeszcze tylko raz przeładowanie i zniszczony będzie za chwilę Crusader. No i na spokojnie mogę ponaprawiać tygrysa, uzupełnić załogę. Cały czas mieliśmy stracony punkt. Na chwilę naszym udało się go odbić, ale czerwoni znowu go przejmują. Nasi nie bardzo interesują się przejmowaniem punktu M4A1. No ja co prawda też nie bardzo się interesuję przejmowaniem punktów, ale w końcu ktoś mógłby tam wjechać, bo za chwilę bitwa się skończy i będzie przegrana bitwa. W tej chwili mam zrobionych 14 fragów, 14 samolotów bombowych. Brakuje mi jeszcze jednego i będzie szansa na fajerwerki. Jest grzybek pod dziewiątką, wycofuję się za kamień. Będę czekał spokojnie na swoją kolej na niebie. Są tam jeszcze podświetlenia, ale w tej chwili to już nie ma dla mnie znaczenia. Ja czekam na bombowiec i byłoby dobrze, żeby to się odbyło szybko. Jedzie do mnie pelotka, bo za chwilę będzie koniec bitwy. Jeżeli nasi nie wjadą na punkt, to tą bitwę przegramy. Pokazał się bombowiec atomowy do wzięcia, ale zaczęła do mnie strzelać pelotka. Najpierw wolałem się nią zająć i zniszczyć. Jest 16. frag, ale nie ma bombowca, bo kolega sobie pofrunął.
Na czas nie włączyłem nalotu i już nie dostanę szansy na zrzucenie atomówki, dlatego że nasi cały czas stoją przed punktem, nie chcą wjechać na niego, pewnie mają jakieś tam uszkodzenia, coś muszą się naprawiać, może ktoś do nich celuje. No. I bitwa przegrana, a moja szansa na atomówkę poszła się czochrać. Dostałem za tą bitwę dwa żółte medale. Szkoda tej atomówki, ale jak zobaczycie na wynikach, na statystykach, ani drużynowi, ani przeciwnicy za bardzo się nie starali. I bitwa skończyła się tak, jak się skończyła. Z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!